Widzicie tą wielką czarną pakę? Zaraz ją będę odpakowywał. Do tego mam nóż, którego nie zawaham się użyć. Haj tu! W dzisiejszym odcinku, jak już pewnie zdążyliście się zorientować, będzie unboxing tej wielkiej paczki, w której są koksiarskie rzeczy i jest ich multum, a do tego za kupę hajsu, więc oglądajcie do końca, aby się dowiedzieć, co jest w tej paczce. No i cyk, cyk, wiecie o co chodzi, no i otwieramy. Więc co? Nożyk w dłoń i biorę się za otwieranie. Jestem na maksa podekscytowany, bo sam do końca nie wiem, co się w niej znajduje. Teraz wlatuje Hall of Fame z poprzedniego odcinka. Tutaj widzicie, był to hashtag BikeSkill. Więc jechana. Cyk, jedna strona. Cyk. Tu już rozdzieramy. O, kurde, dalej, ja chcę się dowiedzieć, co jest w niej. Karton już się pojawił, więc lecę dalej. Pyk. Uwaga, ostatnie cięcie. I tun, turu, tun, tun, tun. O ja! O kurde, cały karton wypełniony rzeczami od Leatt'a! Ja pierdzielę! Teraz to mam się już w co ubrać. Więc będę się woził jak król. Lecimy! Zobaczymy, co tutaj jest. Pierwszy karton. Uwaga! Są to buty na rower, czarne. Buciki były szare, ale teraz będę miał czarne i na pewno mam gwarancję, że pedały nie spadną z tej wielkiej podeszwy. Odkładamy i jedziemy dalej. O kurde, tutaj dostałem koszulki od Leatt'a, więc teraz będę w takich występował na filmach. No i czapeczki, cyk, od razu ubieram. I uwaga, lepiej tak, czy może tak? Dajcie znać w komentarzach. Więc co, z czapeczką Leatt'a lecę dalej z Leattem. Pyk, o kurde, tutaj mamy buzer. O, dobra. Pyk. Wyciągam. No kurde, jest to taka cała koszulka, więc na pewno będzie mnie dobrze chronić, bo są barki, łokcie, plecy, klatka, no wszystko co potrzeba, aby być dobrze zabezpieczonym na motocyklu czy też rowerze. Zobaczcie, te protektory są fajne, mięciutkie, będą się dobrze dopasowywać do ciała, a to oznacza, że będzie bardzo wygodnie. Lecimy z kolejną rzeczą. Już nie mogę się doczekać, aż to założę, więc czekajcie do końca, potem zobaczcie, jak to będzie na mnie leżało. Dostałem jeszcze szybkę bezbarwną, bo moich starych jest przyciemniana i gdy na przykład jeżdżę sobie w lesie już po ciemku, mam problem z widocznością, a gogle to, pamiętajcie, podstawa, to jest ochrona waszych oczu, więc zawsze zakładajcie.
Okej, lecimy z zestawem na moto. Jak widać, pomarańczowiutkie są tutaj spodnie. Idealnie będą mi fitowały do osiem pięć. Kurde, jakie fajne! A patrzcie tą tutaj grubą skórę na boki kolan. Będzie idealnie się trzymał motocykl. A do tego kolorek no po prostu wypasiony. Jak są spodnie, musi być też bluza. Oczywiście też w kolorze idealny zestawik. No jest fajna. Cyk, tak ona wygląda. Nie jest ona taka tutaj biała, tylko jest taki brudny biały, co jest fajne. A do tego jest taka leciutka, przewiewna, więc na lato idealnie, nie będę się pocił. A jak jest bluza i spodnie, muszą być też rękawiczki, oczywiście do koloru. No patrzcie to, tutaj jeszcze jest taka guma na kostki, te właśnie tutaj. Więc jak przypierdzielę w drzewo, będzie mięciutko. Teraz kartonik. Proszę bardzo, o kurde, są to ortezy X-Frame'y. One mi się naprawdę bardzo przydadzą. Mój tata ma już doświadczenie. O, skarpetki. A nie, to jest takie na ortezy, żeby mi się spodnie nie haczyły. Bardzo fajna rzecz. Jest to dodane w zestawie. A wracając do ortez, są naprawdę przydatne. Mój tata ma doświadczenie, bo jeździł wcześniej bez ortez i pozrywał sobie więzadła krzyżowe w kolanach i będę przez to zabezpieczony i nie, nie popełnię tego samego błędu co tata. Patrzcie, tak one wyglądają. No moim zdaniem totalny sztosik. Będzie jeżdżone. Mm, co tu dalej brać? No, kolejny karton, a co? Grubo albo wcale. Jest to kask na moto. Więc otwieramy. Uwaga, pyk. Cyk, pokrowiec jest, siedzi. Ło, kurde, ja tu już widzę ten kolor, ale kozacki. No normalnie do tych pomarańczowych rzeczy idealnie mi będzie pasował ten niebiesko-pomarańczowy kask. No totalny sztos, kurde. Miałem czarny zestaw na sezon dwadzieścia jeden, więc teraz dwa dwadzieścia dwa otwieram na pomarańczowo. Na niebawem czarnym motocyklu. Ale na razie latam osiemdziesiątką piątką, która jest pomarańczowiutka. Ale oczywiście sto pięćdziesiąt też mogę jak coś bardziej spomarańczowić. Kolejna rzecz, jedziemy. Uwaga, pyk. Są to chyba skarpety, tak, dokładnie. O, są fajne, mięciutkie, cieplutkie, więc będzie cieplutko. I do tego długie są za kolano, więc wszystko będzie ładnie, pięknie. Wreszcie będę miał swoje, bo wcześniej użyczałem od taty. Skoro był zestaw motocyklowy, to teraz rowerowy. O kurde, są tutaj ochraniacze czarno-niebieskie. O, już czuję. Te, ten ochraniacz też jest właśnie z tego miękkiego materiału, więc idealnie będzie się dopasowywał do kolana. Jedziemy dalej z rowerowymi rzeczami.
O, tutaj chyba jakaś bluza. Tak, dokładnie. Aha. Jest to krótki rękawek na lato, idealnie. No zobaczcie, będzie idealny outfitik. No totalny sztosik, fajny napis, wywietrzniki. Moim zdaniem totalny koks. W końcu będę miał dobre rzeczy na rower. Jedziemy z kolejnymi rzeczami. A co to jest? Czy to są spodnie? Tak, dokładnie, to są spodnie. Króciutkie spodnie. O, no i mają kieszenie, więc tata nie będzie musiał mi na bike parkach chować karnetu, tylko sam sobie schowam. Lub telefon z odpaloną strawą. Fajne, niebieściutkie, od środka czerwone. Kozak. Coś tu jeszcze jest. Co to jest? Co to jest? Kolejna bluza? Chyba tak. Aha. O, to jest bluza kolejna, ale tym razem z długim rękawkiem. No, też kozacki tutaj krunek. Jest to tak zwany long sleeve z fajnego materiału, takiego rozciągającego się. O kurde, zobaczcie, tutaj też ma wywietrzniki na pachy jak coś. No, będę się wyróżniał. No, a przy bardziej brzydkich pogodach na pewno long sleeve mi pomoże niż krótki rękawek. No ale skoro były spodnie, no i dwie bluzy, no to muszą być też rękawiczki, oczywiście do koloru. O kurde, są to tak zwane slip-ony, czyli nie ma tutaj rzepa, więc nic mi się nie będzie haczyło. No kurde, powiem wam, że totalny sztos. Będzie jeżdżone. Co tutaj jest? Ostatnie dwa kartony, zobaczcie. No to co? Większy, mniejszy, większy, mniejszy, mniejszy. <laughs> O, ja już tutaj <laughs> widzę na zdjęciu, że są to gogle, ale zobaczymy, czy nas w jajo nie zrobili. Nie, no to są gogle. O kurde, ale kozak, ale fajne. Są to złote gogle. Patrzcie to, siemano, widzę was na złoto właśnie. Kurde, szybka, twardziutka, też kuloodporna. No a do tego ta szybka ma tutaj wentylację, są to gogle rowerowe. Więc będę miał zarówno gogle na rower i na motor. Nie będę jeździł ciągle w tych samych. Do woreczka cyk i uwaga, gwiazda programu, ostatni karton. I hops. I co tutaj będzie? Jest to kask. Kask na rower. O, ja już go tutaj widzę, jest to kask otwarty. I uwaga, pyk, patrzcie to. No totalny koksik. No kozacki dziobak, ma tutaj normalnie też regulację. A do tego ma tutaj takie coś, jest to turbin trzysta sześćdziesiąt, które zapobiega wstrząsu mózgu przy glebie. Więc na pewno mi się przyda. <laughs> No i to tyle. Karton, jak widzieliście, pusty. Teraz czas to przymierzyć. Więc dajcie mi chwilę i zaraz się ubieram. Dobra, czas wskoczyć w te kozackie ciuchy. Najpierw zestaw motocyklowy. Jazda! Ups! Jeszcze raz. Uch, dobra, teraz już jest dobrze. Dawajcie ocenkę w komentarzach. Patrzcie to! Normalnie totalny styl. A teraz wlatuję w ciuchy rowerowe. Jazda! Huu, no i zestaw rowerowy wjechał. No moim zdaniem totalny koks. Ocencie sami. No i jeszcze te gogle. Koksik. Uff, ja swoje zrobiłem, więc teraz wy. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się mój nowy outfit na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi podoba. No i jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że film ci się podobał, więc koniecznie zostaw łapkę w górę. No i to tyle. Nara!